To gra potrafię każdą grę zhakować.
Każdą grę potrafi zhakować?
Mhm.
Dawaj łapkę w górę i naciśnij ten jebany dzwoneczek, byłem bardzo wdzięczny, dzięki! U, aga, u, soda, ty, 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 wika, soda!
Bo ty haker bonzo chyba jesteś. Jak 7 Minecraftu masz włączone.
Nie, na telefonie.
Na telefonie.
No.
A czemu aż tyle?
Nie, na telefonie to gra potrafię każdą grę zhakować.
Każdą grę potrafi zhakować?
Mhm.
Jak to?
Wystarczą mi 4 programy.
Jakie?
Jak jeden nie działa, to działa drugi, jak drugi nie działa, no takie... Musisz mieć zrotowany telefon lub tablet.
Co musisz mieć?
Zrotowany.
A, bo ty haker bonzo chyba jesteś.
Nie, za bardzo.
A twój tata to nie jest czasem ten? Tiger?
Nie.
A mama to ta kobra?
Nieprawda.
<laughs> Jak ty wariat chyba jesteś taki, to chodź, chodź na tego dragona.
Już. Pochodź na spawn.
No to tepa a do mnie.
A to jest oszuste.
Nie, bo ja nawet itemów nie mam. Z ręką na minecraftowym sercu.
Na Minecraftowym.
No minecraftowym, bo przecież na innym nie. To tepaj się do mnie. Ok?
Chodź na spawn.
Ale ja nie, bo tam mam lagi straszne, nie mogę. Dobra, jesteś?
No czekaj, tylko wezmę sobie podstawowy kit. Ja tu nie mam w ogóle itemków.
Itemków?
Mhm.
Ja też nie mam itemów.
TPA, Lisek. Czekaj, bo tu jest tyle ludzi, że na L, Lisek.
I naciśnij teraz tab.
No wiem.
Tepa accept nacisnąłem.
Dobrze. A ja się ciebie boję.
Nie bój się, nie pokażę ci siusiaka. Nie, jakbym zdjął spodnie, to bym ci oczy wybił.
Nie jesteś takim spazą?
Nie, spaza ma małego, a ja nie.
Cześć.
Cześć.
Ale masz super pelerynkę.
No, mama mi kupiła na urodziny. Jak na trzecie urodziny mi takie kupiła.
Ale ty gadasz, jakby to był oszust, bo ja oglądałem prawie wszystkie twoje oszusty.
Nie, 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 nie.
Ej, a wsadzisz mi palca w pupę? Szybko? Bo mnie swędzi. Wsadź! Szybko!
O, ci wsadzić kobla.
Szybko! Au! Za duży.
Kobla ci wsadziłem.
To daj, ja ci łopatę wsadzę. Albo kilof, żeby ci wykopać tę twoją dżunglę. <clears throat> Skopałem.
Ała. Poczekaj, bo do mnie pisze.
A komu jeszcze potrafisz, co jeszcze potrafisz
Ej, pisze do mnie, ej, Wes, ja jestem vesaczi XD, to jest oszusta, powiedz to Liskowi.
Nie znam. Ej.
Co niby oszusta na vesaczi zrobiłeś, tak?
A, to ta podrupa. Ej.
Tak.
Spójrz do góry. Kit drewno, nie ma takiego. Co ty tam piszesz? Ty komuś hakujesz net. Pewnie teraz.
Nieprawda.
A ty ci taki hacker jesteś, tak?
Nie, ja nie mam cheatów.
A hacker jesteś?
Trochę.
Trochę? A co tam kiedyś zhakowałeś? Ej, a wejdziesz na konto Brazzers i mi zrobisz konto w VIP?
Kiedyś. Ale znaczy.
No na Brothersie.
Nie wiem, bo mogę się postarać.
Dobra, i na Pornhub jeszcze, ok?
Na czym?
Na Pornhub.
Nie, bo to złe jest.
Czemu złe? Illuminati?
Nie.
A czemu?
Bo tam coś jest pokazane.
I ty takich nie...
Ale ty możesz.
Ile ty masz lat?
11.
A to, bo ty takich nie oglądasz.
<clears throat> No.
Nie oglądasz tych? Takich seksiownych?
Nie, nie. Nie, niestety nie.
Czemu niestety?
Nie wiem.
A chciałbyś?
Nie.
Bo patrz, jakbyś chciał, to mogę ci tutaj pokazać takiego.
Czarne to widzę.
No, bo ja czarny jestem. A spójrz mi w oczy i powiedz, że nie oglądasz.
Ej, Lisek.
Spójrz mi w oczy i powiedz, że nie oglądasz.
Nie ogląda.
Oglądasz!
Nie bij mnie, ej, ej.
Oglądasz Bradersów!
Oglądam. Ej.
Nagrałem! I powiem twojej mamie.
Dlaczego mi zrobiłeś?
Bo oglądasz nie złe rzeczy. Moja mama mówiła, żebym nie gadał z kolegami, którzy oglądają takie.
Ej, oddasz mi itemki?
Oddam ci, chodź, tepa a do mnie.
Czekaj, bo za sekundę, dobra.
No.
Serwer jest pełen.
To ciebie wywaliło.
No.
No, nie.
Znowu serwer jest pełen.
To próbuj.
A będę na odcinku?
Nie, ja tak żartowałem. Wiesz?
Nienawidzę tego serwera.
Ja cię przepraszam, ok? I ci oddam itemy.
Dziękuję.
Ok.
Ej, wiesz, że ja cię zacząłem chyba jeszcze trzeci, jak założyłem sobie kanał na YouTube, to cię trzeci zacząłem subskrybować.